Yo, siemanko, z tej strony Czarek Czekoladka. Jesteśmy właśnie y, na ostatniej części naszego dzisiejszego programu. Mianowicie będzie to wywiad z trenerem Ekologo S K Dawidem Urbanem. Za chwilkę się z nim połączymy y, i, i, i to na dziś już będzie wszystko. Y, więc czekamy. Ym, halo, halo, panie Dawidzie, czy my się słyszymy teraz? Halo, halo, słyszymy się?
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Dobrze, super, dziękuję bardzo, dzień dobry. Ym, co pan powie o tych pierwszych dwóch meczach, które pan rozegrał w, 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 w tych teraźniejszych związkowych meczach, które odbyły się niedawno?
Mhm.
No oba mecze pan przegrał, tak? Pierwszy mecz przegrał pan pięć do zera, drugi na szczęście wynikiem jeden do zera, gdzie cztery bramki różnicy. No, no jest to, jest to lekka różnica faktycznie. Co pan powie na ten temat? Czy, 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 czy była to wina może zawodników, może, może zła taktyka została obrona, a może przeciwnik był natomiast za dobry? No co pan powie na temat e, tych dwóch pierwszych meczów e, związkowych?
No nie jesteśmy na pewno zadowoleni z tych, z tych przegranych. No nie wyszło po naszej myśli, na pewno mieliśmy, mieliśmy inne zamiary, byliśmy bardzo przygotowani do tego meczu. E, oczywiście treningi e, nam w tym pomogły. Nie było tych treningów mało, naprawdę zawodnicy też e, mówią e, sami z siebie, że no solidny wysiłek był przed tym meczem, było dużo przygotowań. Oczywiście no nie było na zamyśle takiego wyniku, nie wiem co, co się stało na boisku. No dobrze, poprawa widać, poprawę widać w tym drugim meczu, bo z pierwszego meczu, kiedy przegraliśmy pięć do zera, jest jednak ta poprawa, że te cztery bramki mniej jest w tym drugim meczu, tak? Więc, więc, więc na pewno to jest duży plus. Więc no oczywiście tutaj y, nie można powiedzieć, że, y, że nikt jest bez winy, bo wiadomo, troszeczkę trzeba było przed następnym meczem się bardziej przygotować. No nie mieliśmy dużo czasu, gdyż kolejny mecz zaczął się <laughs> dwie godziny później, więc mogłem jedynie przemówić do zawodników, dać im e, motywację do działania, no i na szczęście wyszło to jakoś lepiej niż, niż, niż ten mecz pierwszy. No i jesteśmy z tego zadowoleni tak czy siak, że, że udało nam się zdobyć, znaczy stracić mniej bramek niż, niż w pierwszym meczu.
Rozumiem, rozumiem. Dobrze, w takim razie teraz z niedalekiej przyszłości przenieśmy się w przyszłość. Co pan myśli na, na przyszły sezon szykować? Być może jakieś transfery pan e, szykuje specjalne, kogoś konkretnego chce pan wymienić, może zmiana taktyki?
Mhm.
No co pan myśli na przyszły sezon? Jakie są, jakie są pańskie e, przemyślenia co do przyszłego sezonu?
No, planów na transfery oczywiście, oczywiście są. Są i to niemałe, gdyż, gdyż no, mam niestety troszeczkę do niektórych zawodników no, do, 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 do gadania, bo no, nie są w najlepszej formie i roszady będą niemałe, formacja być może również się zmieni. Zobaczymy, co pokaże czas.
No jesteśmy na razie zadowoleni z, z, z wyników w tym sezonie, gdyż, gdyż yy, i te mecze związkowe wygrane o, po, poprzednio i nie najgorsze miejsce w tabeli, no pozwoliło nam po prostu zdobyć lekką motywację. No nie, nie cały skład będzie wymieniany, pewnie paru nowych, parę nowych, parę, parę nowych nazwisk pojawi się w składzie, więc no miejmy nadzieję, że przyniosą y, lepsze rezultaty i no prowadzi, będziemy prowadzić oczywiście znowu jak najwyżej. <laughs> No i miejmy nadzieję po prostu, że, że, że przyszły sezon będzie jeszcze lepszy od poprzedniego po prostu i, i, i że zawodnicy dadzą z siebie wszystko. E, tak jak ja będę się starał po prostu doprowadzić tą drużynę do jak najwyższych e, wyników po prostu.
Dobrze, dobrze. W takim razie panu bardzo dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo panu również.
Do widzenia. Życzę, e, życzę, życzę w takim razie e, e, udanych tam wakacji.
Pozdrawiam.
A my e, z widzami no, słyszymy się w przyszłym sezonie. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej. Miejmy nadzieję, że ten czas szybko minie. No i, no i no, do, do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego programu. Żegnam się z wami. Czarek Czekoladka. Do zobaczenia, do usłyszenia.